Dzień dobry. Witam moich wspaniałych słuchaczy. No i myślę, że dzisiaj może taki krótszy troszkę będzie taki temat, jakie ule, jakie ramki, jakie miejsce, co, bo wielu na przykład młodych pszczelarzy się pyta. No ale ci, co panowie tam próbują, to nie jest takie proste. Na tyle typów uli, wszystkiego i miejsc różnych, to jak doradzić? To nie jest takie proste, to będzie też bajer, ale coś z tego można będzie. No bo gdzie tę pasiekę założyć, to jest pierwsze. I na przykład musimy wiedzieć, ile będziemy mieć uli. To jest, od czego zaczynamy. Czy tylko po prostu 3, tam 4 nawet, czy tam i te 10, to już jest robota. Czy to dla siebie. Ale jeśli chcemy mieć zawodowo już więcej tych uli, no to proszę Państwa, jak mówimy, to już jest inwestycja. No i jak mówiąc już więcej, żeby z tego żyć, to już trzeba mieć z 50, ale i dobrze gospodarzyć. I to jak mówimy, że tyle, co jest typów uli, bo jak mówimy, mamy w spadku po dziadach, pradziadach, no i który ul wybrać, no to będziemy coś, jakoś to parę słów powiedzieć, ale mówię, że jak tam kiedyś co wykładowca mówi, że pszczelarz się go pyta, jakie ma kupić ule, bo chce założyć pasiekę, ale się pyta go, no a co pan wie o pszczołach? Mówi, że gryzą. A tam kiedyś mówiłem, że ten drugi wykładowca znowu mówi, że pan dzwoni do niego, że też chciałby pasiekę założyć, jak rozróżnić matkę od trutnia. On patrzy niedługo, a tam ten pan wychowuje matki. Tak. I inna sprawa, jaka na przykład będzie ilość pasiek w okolicy. Bo nawet gdy tam będzie okropne przepszczelenie, to te nasze trzy do tego miodu, to jak się przebiją, żeby można to po prostu, żeby mogły przynieść miodu. No i sprawa jest taka z tymi pożytkami.
Musimy wiedzieć na przykład, jakie są łąki czy lasy, czy są parki, bo parki czy coś stare, te drzewa, to tam jest już coś wspaniałego. Czy są jakieś nieużytki, sady, jakieś plantacje obsiewane na uprawy. To musimy wiedzieć, na przykład, żeby jak chcą zacząć, nawet i te trzy ule. I proszę Państwa, czy ilu jest takich sprawach, gdyby gdzieś Pan chciał gdzieś w polu założyć, gdzie nie, same uprawy, nawet na miedzach nie ma kwiatów, nie ma nieużytków, nic, no to nikomu tego nie doradzi, tylko pszczelarz musi po prostu młody znaleźć coś, czego będzie brał, bo tak samo nastawić się na branie miodu. Kiedy będzie brał, czy wczesny, czy późny, jak rozwijać, ale mówię, rozwijać trzeba, żeby były tak, już tam kiedyś mówią i wszyscy pszczelarze. Tak. I dawniej na przykład musimy, bo to były, dużo było drzew, tych akacji, starych lip, ale to już stare, powycinane, no i tam powycinane, żeby nie zagrażało gałęź, jakaś wichura, czy przy drogach już nie ma. Także to nie jest takie proste, a jest niedużo, od dawna to powinno, jest niedużo tam, gdzie nikomu by nie przeszkadzało, żeby nasadzeń tych miododajnych, jakich drzew, no ale jak mówimy, to trzeba czekać lata, żeby wyrosło, bo gdyby od tamtych lat już ktoś bardziej to miał przy względzie, to po prostu by było już to szybciej jakoś, bo to musi chwilę rosnąć. I dużo panów, no i do mnie co dzwoniło, ile nasadzeń, no to się nie mieści, jacy panowie wspaniali, różnych miododajnych drzew, to wszystko, ale mówiąc, to nikt do tego nie przykłada wagi. I na przykład, bo na przykład wiele krzewy miododajne, czy jakieś rośliny miododajne, to rośnie szybciej, ale już drzewo, na drzewo, jakąś lipę, akację, czy na klony, nawet i na te, co choć szybciej, wierzba płacząca, nie te zwykłe, te właśnie płacząca, co ja tu powtarzam się, ale gdyby Państwo znaleźli, ja to w latach, w połowie 70. Niecierpek, niech sobie Państwo wezmą na internet, niecierpek.
To jest, jak ma takie nasionko, jak go Państwo dotkniecie, to on się rozpryskuje. Ogromną siłą, napięciem rozpryskuje się, rozsiewa. I ten niecierpek jest późny. Późny pożytek, to on wyrasta dość wysoko. Jak macie gdzieś Państwo takie nieużytki, tam gdzie nie koszą traw, tylko są nieużytki koło jakichś drzew, koło takich stawków, koło jakichś potoków, rzek, ten niecierpek kilka tam rozsiać. Ja to w latach 70., jak u mnie tam w mojej miejscowości to zrobiłem, to jak dzisiaj patrzę, to on doszedł daleko i w górę tego potoku, tej rzeczki i paręnaście kilometrów, nie wiem, tam ze 7 w tamtą stronę, co tam jest niecierpek, co tak się rozsiewa, ale mówię, to tam, gdzie jest niekoszone, posadzić, to tak sadzą Państwo te na błocie, bo to trzy gatunki na błocie, no też, ale to szybciej rośnie niż drzewo. Tak, i jak mówiąc, no, tylko jak mówimy, że w wielu sprawach choćbyśmy posadzili, posiali, ale jak będzie przepszczelenie, no to no, zrobimy dobrze dla społeczeństwa, dla wszystkiego. Tak. No i tak samo, jeśli chodzi o miejsce, żeby komuś to nie przeszkadzało, musimy myśleć. Ile od sąsiadów, no bo to są przepisy płotów, wszystkiego. I jak mówimy, bo jak będzie łagodna pszczoła, to jeszcze nic, ale już jak kaukaska, oto, bo je miodna, to już po prostu jest gorsza sprawa do sąsiadów, do tego. Tak, ale jak mówimy, gdy będziemy zaglądać według kalendarza, to nawet brałem w deszczu, w zimnie, dzień owocu, w ogóle się nie interesowały. No jak mówimy, to wszystko są przepisy na te płoty, na to wszystko. I jakie miejsce, bo nawet z panem rozmawiam, ma pod wysokim napięciem pszczoły i też u kuzyna miał pszczoły też pod wysokim napięciem. To już była jesień. Jeszcze małe, prawie pusty ul poszły mu. Trzeba to zbadać, bo jak mówię, już ten prąd, co ja tam mówię, jaki jest w tym, w gniazdku, I jeśli nie ma kabla, bo to według kabla czy lodówki, wszystko to wytwarza pole magnetyczne. A te wszystkie, co wychodzi wysokie napięcie, to jakby jedna faza, jeden, no to bez pola jest, wychodzi jak dym z komina, gorsze jest do gniazdek, do wszystkiego. Tak. I jak mówimy, że co tam kiedyś mówiłem, no bo Państwo tak jak mówię, że na żyle wodnej drugie tyle miodu, 50% więcej, no jak mówiąc, trzeba by to jest zbadać, jak tam już tyle pokazuje, na lato, na żyle, a tam można przesunąć, bo też na żyle by się utrzymywał. No i jeszcze na przykład taka sprawa, jak z tymi ulami, jak się tego wykładowcy, ten młody pytał, no jak komu doradzić, jakie ule? Po prostu jak mówimy, jak mamy w spadku, czy gdzieśmy kupili, o to wszystko, potem nieraz jest kombinacja, musimy kombinować, jak ja ze Słowiana tej barci na Wielkopolski dopiero przejść. Czyli je trudno doradzić komu jakie ul, tylko musimy to wziąć pod uwagę, co chcemy, jak to będzie wszystko, no bo jeśli chodzi o tego, że jakby 3 ule tylko na miód, czy tam do 5, to łatwiej to obrobić, no i jak mówimy, miodu będzie, jeśli nawet nie mamy tyle czasu. Jak to tyle jest już pokazywane, robione, oto wszystko, tyle lat, ile państw tam starych pszczelarzy, ile jest zamkniętych uli. Jak mówię, w tym drugim odcinku dopiero będzie razem z tym puszczone. Jeśli chodzi o układ oddechowy pszczoły, co ma pieron do wiatraka? I proszę Państwa, jak dawniej zamknięte i nic nie pomożemy pszczole. Tak, wymierają gatunki zwierząt, roślin, ptaków, wszystkiego, tam gdzie przekładamy rękę. Tak. Gdzie przyłożymy rękę, tam już się dzieją okropne rzeczy. No i na przykład ule stojaki, no jeśli chodzi, ktoś nie będzie wędrówki, nie przenosił, bo stojak tam, co jak mówię, że Łatwiej jest odparować, ale już jak ktoś mają kręgosłupy, panowie, bo to wszystko, no to ten leżak już nie trzeba dźwigać, schylać się, no ale jak mówimy, nie doradzimy każdemu, tylko musi pszczelarz wiedzieć, tak jak tam kiedyś mówiłem w jakimś odcinku, jak rolnik, malarz, czy to wszystko tam, że masło maślane. Tak jak ci ludzie, co rolnik, czy ten malarz, czy rzeźbiarz, jak piłą rzeźbi w drzewie motorówką, to musi tak myśleć, żeby nie uciąć ucha, nosa. To to samo jest z pszczelarzem. On musi wiedzieć od wiosny, już na jesieni, od wiosny, jaką pszczołę, co będzie robił. Jak mówimy, że ten leżak, ale jak mówimy, że do odparowania leżak jest ciężko. Ciężko. A jak pszczoła nie odparuje, to nie będzie niosła, bo tam decyzje podejmują owady, wszystko. Tylko pszczole nie damy. I wiele pasiek, pasieka tam w ogrodzie pana, co pan pokazuje, no to jest wzorcowa, jak pięknie oto wszystko tu przykryte, dwa wyloty, no, ale mówimy, że jeśli my mamy tyle uli, no to trzeba by znowu koszt, żeby się przerzucić na inne, pan Heniu. No i tysiące innych pszczelarzy, ta pasieka na woli. Tak. I te ule ocieplenie z wentylacją. No to budujemy z jednego pustaka teraz domy, a jaki gruby dajemy steropian? No po co? Po co ten steropian? No i domy inteligentne, komputer zaraz ma działać. Tak. A pszczoła se nie da rady. No i te sterodurowe, te wszystkie ule, to wszystko są lekkie. Po prostu lżejsze, no i termika jest dobra, tylko jak mówiąc, w wielu sprawach nawet dzięcioły se upodobały, tak jak domy ze steropianu. Nie wiem, co im tam tak pasuje, no, ale do pszczół przez taki steropian, no to no, jest jedzonko, by było fajne jest dla nich. Tak. I proszę Państwa, i bardziej, jak tu Pan też pokazuje, to ja to tego Słowiana <laughs> też można, <laughs> ale bardziej to raczej bym młodemu nie. Chyba ja też miałem taki zrobiony ul, co panu dałem z takiego wrzosu dekoracyjny, z takimi dziurami, tylko mały na to, taki jak miały te Japonki, jak mają ten kapelusz, taki miałem z blachy, stożkowate, piękny był ul, tak.
I jeśli chodzi o taką sprawę, bo tutaj nie będę sprawy poruszał, tę niską ramkę, ale jak mówimy, to już ci panowie, co już to robią, te przekładki, rotację tymi ramkami, to na początek to nie wytłumaczę, to taki pan, co w tym narabia, to nie wiem ile godzin musiał wytłumaczyć, co mają panowie wyczucie, jak to wszystko robić. No ale tam są skutki, jeśli chodzi o te chowanie nawet, bo to jest to też, tylko to jest niska ramka i po prostu ta pszczoła inaczej wam się wiąże, bo w tych hodowlach na dwóch korpusach na zimę, to ile miałem telefony, że matki poumarzały do stebnika, tak. I do stebnika, ale proszę Państwa, trzeba to też mieć wyczucie, bo ci, co robią odkłady, panowie nastawiają się, czy na ten wychów matek, no to tam ruszyć, to jest tak jak i na miód, ten wczesny miód. To je czym ruszyć. Tak. I jakie na przykład z tymi ramkami kiedyś pan mówił, doradzał, jakie pszczelarzowi zalecić ramki. Proszę Państwa, no to też jest, bo jaki będziemy mieć ul i co chcemy robić. Bo na przykład te długie ramki do Danda warszawskiej, kiedy był Słowiana, te długie ramki, to tam jest rozłożenie zapasu podkarmione na zimę, nie braknie im po prostu do wiosny, nawet i nie braknie, że jak nadstawkę to na czysty rzepak będą nosić, żeby głodu nie było, jeśli będzie rzepak, bo z tego miodu nic. Tak. No i tutaj jest ramki wysokie, oto do Danda warszawskie, to jest dostęp przez cały sezon, tak jak mówimy, dostęp tej pszczoły do zapasów, do pyłku, do tego miodu, bo nigdy tam do końca nie będzie matka czerwić, bo ma na tyle miejsca. I w takim czymś to pszczelarz może spać spokojnie. Tak. I typ ramek, jak mówiłem, co komu powiedzieć, ten pan mówił o to wszystko, no ale nie powiedział, jakie ramki. Bo na przykład, jeśli będzie pasieka stacjonarna, To zwykła ramka bez dystansów i będzie do tego pszczelarza. Ale na przykład, już jeśli chcemy po prostu mieć wędrówkę, to ta ramka nie będzie. Wioząc ule z ramkami, chyba że będą beleczki, to jeszcze zakitowane, a jak będzie świeżo robione, to wszystko się będzie bujać. Po prostu koktajl zrobi z pszczół. No i nie można komuś powiedzieć, jaką ma mieć ramkę, tylko do tego, co będzie gospodarzu. I proszę Państwa, zwykła ramka bez tych dystansów, nie dusimy tak pszczół jak tamto, bo jak jest odstawione ramki, a luźnym, a potem zsuwamy, no to tam zginie pszczół. A jakby taki film był w Niemczech, to by się o pasiekę, trzeba by dom sprzedać, wszystko. Za zabicie jednej pszczoły, jak tyle jest kary. I proszę Państwa, zwykła ramka bez dystansów. Zaczniemy od tego, że nie, jak mówiłem, nie dusimy pszczół, bo jak już zostawimy, to nawet, bo i taką nie dojeżdżamy, żeby dusić pszczoły, a ta Hoffmana, jak dojeżdżamy, to możemy tam zdusić pszczół dużą ilość. Jak mówimy, że do odrabiania węzy bez dystansów rameczka, to można zastosować tę krótką komórkę, żeby pięknie odbudowały. Nie na całe lato, tylko na okres, gdy wkładamy węzę, żeby nam piękna wyszła węza beztrutowego. Tak. Czyli jest zaleta. I czyli nie przewozimy, stoi ul jest stacjonarny i ramka zwykła będzie służyć, bo można mieć i Hoffmana, jak się nie przewozi, no ale to jest decyzja pszczelarza, nie żeby komuś bajerować, jaką se ma ramkę kupić. No ale ta ramka, jak mówiłem, Hoffmana do wędrówki, bo jak teraz beleczki ktoś nie stosuje, jak ma już wiezie z nadstawką, no to mówiąc, to wszystko by robiło koktajl z pszczoły. Tak.
I tak samo jeśli chodzi te ramka Hoffmana, przy przeglądach, jeśli już jest to wszystko, to jest ułatwienie, przesunięcie, już nie ma zgniatania pszczół, tylko przesunąć te wszystkie ramki dłutkiem i tam wstawić, to jest ułatwienie. Ale mówię, nie można przy tej czynności, to jest ułatwienie, ale powiedzieć komuś, że taką ma ramkę mieć, że to będzie dla niego dobre. Tak. Tak. I jak mówię, że musimy wiedzieć po prostu logiczne myślenie, ale mówię, że nieraz tam było, żeby dopytać się pszczelarza, no ale nie każdy to wszystko ma czas i nie każdy to zrozumie. Bo nawet i przez telefon, ile rozmów, to wszystko. No ale człowiekowi to ciężko je wytłumaczyć, bo tu też z panem rozmawiałem, jak uciec spod tego wysokiego napięcia. No trzeba by, szkoda by już teraz wszystko kwitnie. Pasowałoby to było gdzie wcześniej, bo krocząco to będzie za pomału. Czy tak samo to krocząco mówiłem panu, jak też zrobić, że ma silne i słabe na stojaku. To łatwo by było zrobić naloty, tak jak panowie to mówią, tak, że to można robić, ale mówię, że to wytłumaczyć, bo mówią przez telefon w wielu sprawach, jak mówił, tu też mi pan, że po prostu o sztucznym rojeniu. No ale jak myślę, tu z panem gadałem, że jakby tam u niego czasem jaki nastrój wyszedł rojowy, to ja muszę to z synem, żebyśmy nagrali, puścić na żywo i jeszcze tak powiedzieć o to wszystko. I proszę Państwa, jeszcze taką ciekawostkę, bo jak to puścimy, to będzie na 7. I tu jest kwiat 13 od pierwszej bardzo korzystne, będzie no do 12, no, ale jako kwiat całe do 12 w sobotę i będzie to trwało aż do niedzieli, do 19. I tu pisze, że wychów matek, przekładanie larw, wycinanie jaj z plastra. To będzie korzystne, że mogą być piękne matki do wyjścia. No dziękuję, bo żebym znowu nie przeholował, jak tutaj będzie dwa odcinki. No ale dziękuję za takie oglądnięcie, bo jak mówię, że Tu tam pan też mówi, że będzie dawał lekcje, ale jak mówię, jak będzie dawał lekcje, tak jak tu ja mam nagrane te 7 godzin, to też bym zrobił wykład, co z tego zrozumie. No, nie wiem, czy w każdym ja wszyscy zrozumie, ale dzięki za takie oglądnięcie, bo mówię, że jakbym ja tam oglądał, jak mówiłem, niechby nawet i 500 czy 1000, a tylko miał niedobrych komentarzy, to co by z tego było? No dziękuję, coś to dalej będziemy nagrywać, bo jeszcze jest i tej zimowej, i tego wszystkiego. Jest jeszcze parę takich spraw. No dziękuję ślicznie i do widzenia, kłaniam się. Dziękujemy Państwu.